Witam. Dzisiaj Was witam z kurnika. No i to jest nowy kurnik. Tutaj jest kabel, bo tutaj lałem wodę do tego tutaj. O, jak widzicie, do tego oczka, bo tutaj miały być kaczki, ale nie ma kaczek, bo są sybrytki, są najmniejsze na świecie kurki. O, tam idzie kurka. Uwaga. O, tam kogucik, kurka. No i tu kolejna kurka jest sowana. Przepraszam za ten. O, widzicie, tam jest sowana. Tu mają jedzenie, a gniazdo jest tutaj. O, tam jest sztuczne jajko. No i tu jest patek, żeby sobie miały ten. Od, mój tata otworzył dziś, dzisiaj rano. No ten, bo ja jeszcze spałem. No, a tam sobie grzebią kurki. Mam już, o, jakie piękne. Chyba są piękne. Kogucik się prezentuje. No. Yy, I co mam powiedzieć? Tu jest to, żeby sobie wchodziły. I tu jest trawa, sama urosła. Niedawno kosiłem ją. Tak. Yy, tutaj są takie kosteczka, ponieważ nie wiem dlaczego. Tutaj jest cegła, ponieważ tutaj są takie dziury, jak widzicie. O. No. I no i tak, żeby nie wyszły te sybrydki, bo to są najmniejsze yy, kurki na świecie. One już nie urosną, one będą takie jak teraz. O, tam jest sybrydka. Dziubię sobie. No i tam jest też sybrydka. O, tam jest sybrydka. Tam jest kogucik. Ja już mam jedenaście jajek, słuchajcie. Yy... I tak. Tu jest szpychelka moja do tego, żeby te, te odpady i ten. A tam, jak zobaczycie, są papugi. Jak będziecie chcieli papugi, to może nagram. Musicie mi napisać w komentarzu, chcemy papugi albo coś. O, mój pies czeka. Dobra. Ym... No. O, kogucik przyszedł. Jak widzicie, patrzcie, jaki piękny. A tam kurka łazi. Yy, mam jedenaście jajek i yy, będę je wsadzał do inkubatora. Tak. Yy, do inkubatora będę wsadzał jedenaście. Jutro chyba dwanaście będzie jajek. No. Jestem ciekawy, ile się wylęgnie z tego. No.
O, widzicie, tam sobie grzebią. Ta kurka też tam wyszła sobie już. Tutaj mam trzy, a tam... Tam, nie wiem, ale tam jest więcej ich. Tam jest ich więcej. Tam, o tam właśnie tam. No, ale no gdzieś poszły. O, tutaj łazi ten. O, jest rosa, bo widzę, że jest mokro na trawie, bo mam płatki już za-, przemoczone. E, no. No i to jest nowy kurnik. Tam już jest ma-, materiał na kolejny kurnik. Kolejny kurnik będzie tutaj. O, w tym miejscu, gdzie przybliżyłem. Może. Chyba tak, bo tak mam tak ten. I ma być trzeci kurnik, to już pod koniec pod koniec yy, pod koniec wakacji coś może zacznę robić. No. A zamykanie jest, mogę wam pokazać, bo tutaj już nie ma. No i patrzcie, weszła tam kura znowu. Muszę ją przegonić. Jejku, czekajcie tu. O, zamykanie jest takie, że się robi tak, albo tak. No. Ale otworzę, żeby brytki chodziły. Tam mają pszenicę nasypaną. No, otworzyłem. No i muszę ją wygonić. Już trzeci raz wyganiam. Dobra, widzimy się później. Elo! Teraz o godzinie czternastej trzydzieści sześć. I teraz zobaczmy, czy jest jajko. O, coś widzę, że jest. Zniesła jajko. O, jest jeszcze cieplutkie. Odkładam to jajko na bok. Tutaj. No i jest kolejne, czyli już będzie dwunaste. No, kurka zniesła ta tutaj. Tutaj, ta. O. No. O, ten patyk trzeba jeszcze do góry. No, tu jest jej jajeczko piękne. Hop. No. No i tak. No i zniesła jajko. Bierę zaraz je. O, drze się tam. Bierę je zaraz do pojemnika. No i co? No i będzie w pojemniku. Czekajcie.
Kogucik, kurka, kurka. Siedzą sobie w kąciku. No. A ja biorę to jajko, no i idę sadzić do pojemnika. Dziękuję za oglądanie, już kończę odcinek. Dziękuję za oglądanie. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!